Yy, koło mnie lata duch i to jest duch Barry, a grubego, prawdziwego policjanta już nie ma. Zobaczcie, co się z nim stało. Został kościotrupem, bez skóry i mięśni. Same kości, a to wszystko zrobił ten duch jeden. I on zamienił się w ducha. Zobaczmy, jak z tego więzienia uciekniemy, dlatego że więzienie też jest w postaci ducha. Klikamy play, a wy kliknijcie łapeczkę w górę i weźmy sobie, kliknijmy na razie easy. Zobaczymy, co tu będzie. O, jak to więzienie się zmieniło! Jakie creepy, jakie straszne! Nawet jest jego dziewczyna duchem. Ej, moi przyjaciele tu są Livia, Alek, cześć!
O, Smajslow, cześć!
Siema, Smajslo, co to robisz?
O, nie, was też duch złapał? Mnie tak samo.
No, ten straszny duch!
No, złapał mnie, to jest strasznie bardzo.
Ich też złapał, to są moi przyjaciele. I będziemy musieli uciec z tego więzienia ducha policjanta. Pierwszy raz widzę Barry'ego jako ducha. I on taki właśnie, patrz, ciekawe czy on pierdzi. Zobaczmy, ej, duch pierdzi czy nie, bo on zawsze pierdział. <laughs> Spierdział się, ja usłyszałem, pa.
Ty, faktycznie.
O fu!
Ej, duch pierdzi, no. W ogóle jest brudne, wszystko zacerwiało i duchy są wokół.
No, jakieś szkielety tu są, duchy, te straszne rzeczy.
Zobaczymy, co będzie dalej. Oglądajcie samego końca. Spróbujmy stąd uciec. Cała strzałka pokazuje w prawo, więc w prawo idziemy. A wy możecie wejść na moją grupę. Słuchajcie, fajną mam grupę na Robloxie, na którą możecie wejść i zobaczyć moje nowe koszulki, które też możecie mieć i z nami pograć. Na mojej grupie, link macie w opisie, SmileSlow Team, wpadajcie, dołączajcie. Ja se sprawdzę, kto wejdzie. I Alek też na tej grupie jest, Livia też na tej grupie, tak, Alek jest i Livia.
Jestem.
Wszyscy są.
Wszyscy jesteśmy i czekamy na was. Wbijajcie na moją grupę Roblox. I tam są moje koszulki, które możecie mieć, i bluzy, i wszystko. Dobra, idziemy teraz tutaj, musimy szybko uciekać. Wjazda w nogi, biegniemy, biegniemy, teraz tutaj wywalamy i przez wenty, przez wentylację. Musimy to wywalić. Ale to wszystko zaderwiałe, ej, widzicie? Wszystko stało się taką rdzą.
No, wszystko zardzewiało.
Ale
Jeju, ile
I brudne się
brzydkie.
rdzy!
zrobiło.
Brązowe, brzydkie, stare. O, tutaj musimy przejść. Ej, tu nie była tego na środku? Wcześniej to było inaczej. To więzienie się przestawiało. Wiecie, jak duchy opanowały, duchy tutaj przyszły i one opanowały to całe więzienie.
No, opętało to wszystko.
Idziemy teraz tu. Hops, przeskakujemy. Uważajcie na kolce, dziewczyna tam spadła.
Da- dawajcie, damy radę, damy radę.
Tu jest duch. Oje, jo,
A, spadłem.
Jakie straszne kolce!
prawie.
Alek, ostrożnie!
Chodź, Livia.
Dobra, lecimy, nie
Livia, pomogę ci, zapnij się.
Dobra, łap, łap, łap!
poddajemy się.
<laughs>
A, nie, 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 nie.
O, jest!
Ej, patrz, wchodzę, wchodzę.
O!
Nie, nie, nie wchodzę.
Alek, dawaj, Alek, Alek.
Dawaj, chodź, Alek!
<laughs> Alek, Alek biedny spadł.
No, nie wyszło mi, no.
A mamy ducha dziewczynę Barry'ego. No idziemy dalej przez wentylację. Teraz musimy spaść tutaj. Jak to wygląda, kościotrup jest.
Wow!
I sekcja.
I straszny.
Sekcja duchów.
O, ej, tu można wejść.
Ja. Wszyscy zostali w tym więzieniu duchami.
Wow.
Duchami, patrzcie, jest ten duch y, chudy policjant. Tu mamy kucharza. Nie, to jest ten z pizzerni. On został, nawet babcia jako duch. Co jest?
Babcia duch?
Babka, stara baba, obudź się. <laughs> Babcia jako duch jest. Ej, ona, patrzcie, mogę przez nią przejść? Papa, ona jest tutaj normalnie, jak na nią wskoczę. Mamy nawet tego, jak on się nazywał? mister Funny. Chyba on tak miał.
No tak, tak, mister Funny.
To jest duch i tak samo wszyscy w tym
Ale on jest straszny.
No, straszny, mega.
więzieniu są duchami. Musimy uważać, żeby was duchy nie wzięły. Dobra, idziemy teraz tutaj i uważajmy, tam jest duch Barry. Bądźmy ostrożni, zaraz do niego...
Uwaga na kościotrupa.
O nie, on widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie.
O nie dajmy
On mnie też
Uciekaj do tyłu, do
się
widzi.
tyłu, Alek, do tyłu, do tyłu, dawaj tu.
złapać, o nie! Do tyłu, szybko.
Dawajcie tutaj. O nie, on idzie tutaj? Nie przejdzie, spierdział się jeszcze, duch się spierdział. Pa, biegnie! A! <laughs> Zostaw mnie,
A, uciekamy.
O nie!
zostaw mnie, zostaw mnie! Zostaw mnie, szybko, szybko, szybko na prawo, duch mnie ściga, duch
I co teraz, co
Nie!
Barry.
teraz?
O, złapał mnie! Ej, i coś mi zrobił, ten duch mnie wciągnął. Dobra, to było mega creepy. O, pojawiłem się z powrotem, dobra, mamy drugą szansę.
Pomocy, goni mnie, goni mnie, pomocy.
Ej, uważajmy, serio, gdzie jesteś, Alek? Uważajmy na niego.
Na schodach, na schodach.
Alek biegnie tam na schody.
Ej, to więzienie jest popękane! Ta, trzeba kliknąć czerwony przycisk. Aaa! Złapał mnie drugi raz! Ej, on jest mocny, on jest...
Ja czekam na was na tej rynnie.
Ej, ten duch szybciej biega! On lata, w sensie on lata.
On mnie ciągle goni.
On nie biega, on lata. Czekaj, muszę kliknąć czerwony przycisk. Kliknąłem go?
O nie, ten przycisk trzeba było wcisnąć, zapomniałem.
Kliknąłem go! Ej, on uwięził kogoś! A, zostaw mnie, jaki on szybki! Ej, patrzcie, on uwięził kogoś! To jest ten, ten. E, po, pogyń.
Ej, bo mnie prawie złapał.
A! <laughs> Zaraz się zapie. Ej, szybko, szybko,
Dawaj, SmileSlow!
Szybko na schody, dawaj, szybko.
szybko, szybko, szybko. A, co on robi? Duch szybciej lata. On biednego nubka.
Chodźcie szybko, szybko!
Uuu, dobra, uciekłem, jest!
I na górę.
Ja, spadł na dół! Spadł na dół. Ej, chodźcie zobaczyć.
Ja też chciał skoczyć tutaj.
Chodźcie do mnie zobaczyć. On tu uwięził, zobaczcie tego i biednego nubka. Ojeju.
No nie.
Jaki biedny nubek. Został uwięziony, to jest Sad Bacon.
Jaki smutny.
Ej, to jest widzowie Bacon, o biedny. Widzowie, zostawcie łapeczkę w górę dla niego. On jest taki słodziak. Dla niego zostawcie łapeczkę i subika. Dla mnie też możecie kliknąć. Ja se sprawdzę, kto subskrybuje i kto łapeczkuje. On taki smutny jest. Ej, czekaj, ja też jestem. Zostaw łapeczkę.
Musisz go pocieszyć.
<laughs> Jestem, jestem smutny, zostaw łapkę. <laughs> Dobra. Idziemy dalej, idziemy dalej. A czekaj jeszcze czapkę. Czapka SmileSlow Team zawsze jest! Czapka SmileSlow Team! SmileSlow Team musi być do białego rana. O, teraz od razu lepiej. Ej, aż mi ściemniło normalnie. Ty jak czapkę założyłem, to aż się normalnie ściemniło. Czekaj, kamera, halo? I taki właśnie, taką mam fajną czapkę, nie tylko na moim sklepie, wpadajcie zobaczyć, pierwsza linia w opisie smileslow kropka p l. Na moim sklepie są fajne rzeczy, czapki. Dobra, teraz musimy stąd uciekać, dawajcie. Z tego więzienia musimy jak najszybciej uciec. Idziemy po rynnach i teraz tutaj przechodzimy. To będzie bardzo ciężko, bo to więzienie jest duchów.
Dawajcie, biegniemy raz, trzeba uciec stąd.
Ej, a wiecie, że duchy przechodzą przez ściany?
Szybko, szybko.
Duchy potrafią przechodzić przez ściany.
To jak to przez ściany?
O nie, to on może nas łatwo złapać.
I to nie, musimy uciekać jak najszybciej.
No właśnie. No, a, a ty, Livia, tu jest jako jedyna dziewczyna, ty się boisz duchów?
Jezu, ja się bardzo boję. Ja to
O, Livia się...
Ja,
śpię nawet z zapalonym światłem, tak się boję.
Livia musi mieć zapalony.
ja jestem chłopakiem i się boję.
Też się boisz? <laughs> Wszyscy.
No, bardzo.
O, to jest duch, wyszedł! Ej, wyszedł z tego!
Z
Ej, ale...
Z dozownika.
wiewiarki, jak to się nazywa? Jest tu duch, patrz, normalnie wyszedł z tego, widzisz to? Wyszedł tam gdzie się wieje.
Ale one się uśmiechają.
Ej, bo to coś śmierdzi.
Ej, kolejny jest! Kolejny jest na szybie, kolejny wychodzi z góry, ze sufitu. Ej, to jest więzienie duchów i to bardzo mocnych.
Ej.
Dużo ich jest.
A weź zobacz, co jest w tych toaletach.
Otwieramy, uwaga, się boję. Trzy, dwa, kliknijcie łapeczkę, jeden i teraz! O, duch jest! Patrz na to, wziął Barry'ego!
O nie!
Ej, duch! Duch wciąga Barry'ego do kibla! Ej, duch wciąga Barry'ego, ratujemy go? Pomagamy mu, ej!
Ej, ja bym go nie dotykała, on
Wyciągamy go!
Dawaj, Alek, wyciągamy go, dawaj rękami, dawaj.
śmierdzi.
Wyciągam go, o fuda, ale to śmierdzi, nie mogę już.
Czekaj. Dawaj, dawaj, pomagam, rękę, łap mnie się!
Yy.
<laughs> Nie, nie da rady.
Dawajcie, dawajcie!
Nie da rady, Alek, on duch go wciąga do środka. Dobra, idziemy dalej. O, co jest? Tu on... <laughs> Duch, duch się...
O fu!
Ej, duch się spierdział. <laughs> Duch się spierdział i do, do kibla. Ej, co tu mi wyskoczyło? Dodaj przedmioty. Ej, co to za... Ej, co to jest? Nie mogę tego się pozbyć! Coś na środku ekranu jest! Ej, coś na środku ekranu jest, nie mogę się...
To jak na środku ekranu.
Co to? O, dobra, znikło.
Ej, zdejmę to, zdejmę to.
<laughs> Dobra, znikło. Ej, patrz, on go normalnie do góry nogami do kibla wciągnął. Dobra, idziemy dalej, co to będzie? O, tu jest dziura, a tu?
No to kopiemy, co?
A tu znowu go wciąga. Dobra, idziemy dalej. Okej, idziemy teraz, musimy się przekopać. Musimy się przekopać, więc będziemy, bierzemy łopatę, kopiemy, kopiemy, dawaj, ale kopiemy go! Kopiemy szybko na dół.
Kopiemy, dawaj, dawaj.
Musimy się stąd jak najszybciej wydostać. Mamy kolejne duchy. Teraz jesteś, jesteśmy pod ziemiach, a tu żyją duchy. To ich jest dom. To ich jest dom pod, pod więzieniem to jest.
Ale tu ciemno jest. O, ale świetnie
A, spadłem.
Alka, za, Alka zepchnąłem.
ci poszło.
Tu kolejne duchy. Ej, oni tutaj mogą mieć swój dom i tutaj właśnie mieszkać. Lepiej stąd zwiewajmy jak najszybciej.
To lepiej nie bądźmy w ich domu, bo to niebezpieczne może być.
No.
No, szybko, szybko uciekajmy w nogi. Dawajcie do przodu, tu musimy przeskoczyć. Hops, hops. Uważajcie na to.
No dawaj, do... Nie, no coś się zrobił.
Łamią się, łamią się te. Łamią się, uważajcie na to.
No ej, znowu mi to zrobiliście.
Nie no, Smajslo!
<laughs> Spadła. Spadła. <laughs>
No to ja, ja ci nie ufam.
Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Spadli we dwójkę.
Alek, no! Ej!
<laughs> Spadli we dwójkę.
Przestańcie!
Ale my ich trolujemy.
Ja się boję, a wy mi tutaj takie pranki robicie.
Ej, a tam jakaś dziewczyna biegnie. Ej, tam jakaś dziewczyna idzie. Tam jakaś...
O, dziewczyna.
Sprankujmy ją. Ej, ona się nazywa Nara. Czemu ona się nazywa Nara? <laughs> Patrz, idzie, idzie.
Może chce się pożegnać z nami.
A spadła. Dobra, idziemy dalej, chodźmy. Wejdźmy teraz do czaszki duchów. Do czaszki duchów idziemy.
No dawaj, wchodzimy.
Ej, tam kula jest, ale tu jest zimno. A duchy lubią zimno, czy chyba nie?
No, one lubią jak jest chłód taki.
A właśnie, tu jest zimno.
O, tu są kolce!
No, uważajcie na kolce, żeby nie wpa- wpadłem właśnie.
Ja nie wiedziałam.
Mówiłem, uważajcie, sam wpadłem.
Ja tu tory jakieś są.
Dobra, hops, poczekaj, idziemy, idę, idę, biegnę. Teraz muszę podskakiwać, tu jest mega ciemno. Dobra, tu są tory jakieś dla duchów. Ej, tam duch jest w ścianie, uważaj. Wow, ile duchów tu jest!
O kula!
Jak dużo!
Duchów tu jest pełno! Mnóstwo duchów tu, uważajcie, żeby was nie złapały.
Ja się chowam, ja się chowam.
Ale chowaj się! O, ale by cię walnęło.
Chowam.
Uważajcie tylko na duchy, bo one mogą was złapać. Uhuhu. Ej, tam jest drabina. Ej, tam można wejść do góry? Czekaj, czekaj, leci, leci, uważaj w prawo!
O!
O nie, Livia, co ty zrobiłaś?
No nie!
Ej, można tam wejść?
Dawaj po tych torach, dawaj.
Można tam wejść do góry? Chyba nie. Czekaj, czekaj, wejdę na lewo.
No ja, bym- ja bym spróbował, czekaj.
Ej, spróbujemy tam wejść do góry, ciekawe czy da radę. Smile Slow Team wchodzi!
Dobra.
Smile Slow Team, Smile Slow Team, idziemy do góry. Nie, tu nic nie ma. A nie, jest coś tam. Ej, jest tuż tu! Znalazłem drabinę!
Ej, to dawaj, dawaj.
<gasps> Znalazłem drabinę, chłopie, mam tajne przejście!
Ej, tajne ukryte przejście.
Znaleźliśmy, no! O lol, ale beka.
Sekret w więzieniu.
Sekret w więzieniu, mamy sekret w więzieniu duchów. Patrz, ej, tu można przechodzić, parkura, patrz, gdzieś indziej idziemy.
I tu można przejść gdzieś.
Ej, tam jest jakiś kryształ, weźmy go. Hops, to trzeba przeskoczyć. Nie! O, gdzie się pojawiłem?
To ja ci powiem, co to było.
O nie, muszę od początku? Nie, dlaczego? Nie, od początku, jak padniesz, to od początku musisz pójść.
Co ty gadasz?
Ej, raz padłem i muszę od nowa iść, naprawdę.
Ej, to mam wziąć ten diament, czy nie?
Weź go, weź go, to on coś ci da, ten diament. Daj.
Dobra, to biorę. Okej.
No weź go. I co dostałeś?
I, i dostałem diament.
Masz diamenta? Dobra. Strażnik, który pilnuje i też jest duchem. Patrzcie, tu strażnik. Musimy go jak najszybciej.
O, o!
On jest tak jak rycerz, rycerz. To jest rycerz strażnik. Dobra, szybko, szybko, on jest też duchem.
Musimy go ominąć.
Patrzcie, on jest duchem. I normalnie, ej, przez siebie widzę. Widzę swoje ciało przez jego ciało, widzicie? To on jest taki przezroczysty.
A, dorwał mnie.
Ja też widzę!
Ja idę teraz tutaj. O, dobra, jest, uciekłem mu szybciutko. Teraz idziemy do góry, idziemy do góry.
A!
Dawajcie, przyjaciele. Musimy stąd jak najszybciej uciec, bo to więzienie jest straszne.
Biegnę.
Tu, tu mamy zamknięte, tu nie przejdziemy, teraz musimy iść tędy. Idziemy teraz tędy. Ej, co to za biało, lol. Duchy właśnie lubią taki kolor biały, nie? A sprawdzam się do góry, dawajcie, dawaj, Livia, dawaj!
Tak, albo taki
O nie.
Idę za tobą!
jasno-niebieski goni mnie.
Właśnie duchy lubią biały kolor, kolor. A wy, widzowie, jaki lubicie kolor? Napiszcie w komentarzu, jaki wy lubicie kolor. Jestem tego ciekawy. A może chcecie taką czapkę fajną pomarańczową? Albo, uwaga, nowe zdjęcia na moim sklepie. Patrzcie to. Nowe zdjęcia do każdej paczki są dodawane. Jedno losowe zdjęcie. Ej, czekaj, ja mam cztery. A, bo tutaj są dwa stare. Tych już nie ma. Tych już nie ma zdjęć niestety. A bo to, wiecie, jak zdjęcie znika, to już się więcej nie pojawia. Takie właśnie trzy nowe zdjęcia są na moim sklepie. Jedno dorzucane do jednego zamówienia, gdzie leciałem helikopterem nad Dubajem, albo gdzie byłem na pustyni z wielkim ptakiem, albo przy basenie. Wpadajcie zobaczyć fajne nowe zdjęcia i nie tylko, bo nawet mamy fajne naklejki, patrzcie. Jestem ja, Patty, Sebek, Pimpek i niedługo będzie też Shiba. Pierwsza linia w opisie smajso kropka p l. Dobra, a teraz idziemy tutaj. Yy, mamy kolejne duchy i po prawej stronie mamy stołówkę. Co ty robisz, Alek? Jak on szybko biega? Musimy teraz wypić to.
Jaki szybki!
Pijemy, szybciutko, szybko pijemy. I biegniemy, jazda! Zasuwamy szybciutko do przodu. Teraz tu przeskakujemy na prawo, dobrze.
Woo! Ale szybko!
Teraz tutaj musimy na prawo, na lewo. Ciekawe, co będzie u góry i mamy więzienie magazyn teraz, ale wszystko jest takie stare. Na magazyn, magazyn, to jest mega opuszczone. Bierzemy teraz drabinę, żeby się podsadzić, bo tam nie doskoczymy. Dawajcie, bierzemy drabinę. Ej, ej, przesuwaj, ej, przesuń się, nie mogę przejść.
Oj, sorry.
Nie mogę przejść drabiną. Alek, wy... No, Odejdź, bo stoisz w przejściu, Alek! Oda, oda, oddal się, dobra, idziemy dalej. On stanął w przejściu i nie chciał się przesunąć. Ej, nawet stare fotele tu się zrobiły.
Alek!
Teraz tutaj mamy lasery. Uważajmy, tędy nie przejdziemy, tu są lasery. Tu jest zamknięte. Ej, tam coś po prawej jest, ale przejść tam nie można, tam coś pisze. Ale niestety tu jest zamknięte, nie mamy karty, nie mamy dostępu. Teraz musimy tu przeskoczyć. Hops, oj, źle drabinę postawiłem. Tą drabinę bym musiał bardziej tutaj postawić. Dobra, i teraz tu przeskoczyć. Hops i hops, jest, przeszedłem, dobra. Idziemy po nawet drabinie zadzerwiałej. Tu mamy wiatr. Uuu, co to jest wszystko z desek? Ej, jak tu się pozmieniało, tu są deski i kolce inne. Patrzcie, po lewej są deski, po prawej są deski. Nawet wiatrak inaczej wieje. O lol, dobra, teraz wchodzimy do góry. Patrzcie, jakie to się stare zrobiło, że tu deski zmieniły. Ej, tu coś ściana cała zmieniona z prawej. No, idziemy teraz tu, po lewej. Dookoła wszystko. Teraz tu. O nie, spadłem! Ej, gdzie wy jesteście w ogóle? Gdzie...
Ja już się wspinam po drabinie.
Dawajcie szybko do mnie! Teraz tu idziemy tu, dobra. Musimy skoczyć tędy.
Ale wieje.
Dawaj, no bardzo wieje, uważaj na ten wiatrak, żeby cię... Ej, zgubiłem przyjaciół, nie mam przyjaciół. Chodźcie szybciej do mnie. A to musimy zamknąć zawory. Tu gaz leci mega mocno. Dobra, zakręcimy jeden zawór. Pyk. Teraz drugi zawór zakręcamy. I jeszcze jeden został. Ostatni zawór musimy zakręcić. Na dole wiatrak wieje. O, tu jest ta osoba. Ej, znikła ta dziewczyna. To była ta nara. A tutaj mamy teraz tu, o, zakręciłem trzy i zobaczymy na końcu, jaki to będzie boss. Czy boss, bo słuchajcie, na końcu będzie wielki policjant, tylko jestem ciekawy, czy będzie normalny Barry, gruby, czy będzie duch taki, nie? Czy będziemy walczyć z duchem? Bo na końcu zawsze są takie bossy. O, jest, przyszli moi przyjaciele, dobra, idziemy teraz razem wspólnie. Chodźmy, pokonajmy ducha.
Idziemy, dawajcie, lecimy.
Ej, co tutaj jest? Co jest? Ej, duchy, tu jest więcej duchów!
Ej, latarnie!
Ej!
A, tu jest więcej duchów!
O nie, jak dużo duchów!
Po lewej stronie ile wszędzie duchów!
Ile dużo duchów!
Ej, to jest korytarz duchów!
Jakie straszne są!
Po lewej ile ich jest?
Czemu ich jest tak wiele tutaj?
Wszystkie się wyświetlają. Zostawcie nas, duchy! Nie dopadniecie nas, uciekniemy z tego więzienia! Ja nie lubię duchów, one zawsze straszą w nocy.
Szybko na górę drabiną, drabiną.
No do góry, do góry, do góry! Uciekaj z tego korytarza w nogi!
Ale mnie wystraszył!
Dawaj!
Dobra, idziemy tutaj, mamy wentylację do góry, teraz musimy wejść.
Lecimy!
Ops, jeszcze raz. Dobra, lecimy do góry.
Idzie teraz, a tutaj.
Tu musimy, musimy, musisz trafić w ten otwór po prostu. O, jest, ja trafiłem.
No, próbuję, okej, i jestem.
Troszeczkę wyżej. Dobra, Alek jest, dawaj Livia, szybciej! Trzeba uważać, trzeba tam uważać.
Idę!
O nie, kolejne duchy. Tu jest zebranie duchów, ich jest cały czas więcej.
Duch kucharza jest teraz.
Jest duch kucharza, no, teraz kucharz duch. Patrzcie, jaką ma patelnię, nawet patelnia z duchem. Trzeba o mnie walnie? Ała, ej, rozdzielił mnie w łeb. Ała, jeszcze, ej, rzucił we mnie czymś.
Ty, ta patelnia chyba nie jest przezroczysta.
Ała, drugi raz dostałem. Zostaw mnie.
Dawaj ten, bazukę na duchy.
Dawaj, no rozwalimy go, rozwalamy go, Alek, dawaj! Nawalamy go z bazuki.
Szybko, szybko!
Dawaj go.
A masz w łeb. A nie, nic nie widzę, jak on mnie walnął tym z jedzeniem.
Ła, dostałem, dostałem jakimś jedzeniem w twarz.
On mi zasłania pół kamery, jak z jedzenia nawala. Padaj, ty kucharz duchu! Rozwalę cię, rozwalę cię.
Dostaję, dostaję, dostaję. A nie, zablokowałem się. Dawaj, do...
Dawaj go!
A masz, a masz głowę, w brzuchu, w brzuchu, w brzuchu.
Dawaj go!
Ała, dostałem z patelni, jest, rozwaliłem go. Jest wybuch.
Ja te... Udało się, rozwaliliśmy go.
Dobra, wybuch. Jest, daliśmy radę. Idziemy dalej. Teraz mamy tutaj przejście, które się otworzyło po rozwaleniu tego ducha kucharza. I teraz mamy po prawej stronie stan Boga, łucznik, mamy jakieś efekty. Dobra, ale na razie nie bierzemy. Skaczemy na dół! Woohoo!
Lecimy!
Lecimy na dół! Szybciutko obracamy się!
Ui.
Dobra.
O, cześć.
Jesteśmy. Jesteśmy, idziemy dalej. Tu kolejne duchy. Cały czas te duchy nas pilnują, ale też można w nie się zamienić?
Wybacz, stara babcia to.
Nie. Stop i noc, ta stara babka cały czas jest. Ej, jak ona by tu była, to by było śmiesznie, nie? Jak ona by tu była.
No, to musielibyśmy czekać przed nią.
Livia, dawaj! Livia jest tyle.
Ej, ja nie mogę się sturlać z tej górki, muszę z niej skakać.
Livia, nie poddawaj się.
No bo... Aha, no to... A pokonałaś kucharza? Idziemy teraz tu.
Tak.
Dobra, teraz mamy lasery, dawaj, ominimy lasery. Szybko omijamy la...
Dobra, lecę laserami, między laserami.
jeden laser, dobra. Uważaj na drugi laser. Tu on jest, patrz. Ominąłem drugi, żeby nas nie przeciął, bo też zostaniemy duchami jeszcze.
Dobra, dobra, pilnuję.
Dobra, kolejny laser ominąłem.
No ja, nie, ja duchem jeszcze nie chcę być, że za młody jestem.
<laughs> A idziemy teraz tu.
Jestem piękny i młody, ja nie chcę.
Piękny i młody, piękni młodzi. Dobra, idziemy teraz tutaj i mamy kolejne duchy. Po prawej stronie zamknięte, czyli na wolność nie uciekniemy, musimy iść po lewą stroną. Dobra, aż słuchajcie, tutaj będziemy musieli teraz przejść i użyć metalowych desek, aby się podsadzić. One są tutaj, żeby je zebrać, bierzemy. Puu! Okej, mam jedno. Teraz...
Dawaj, jedną belkę, drugą belkę i lecimy.
Ups! Uuu! Dobra, druga, uwaga, uwaga! Czekaj, czekaj, muszę równo postawić. Jest, żeby ona tylko nie spada, bo jak źle się postawi, to on spadnie.
No właśnie, moje nie przewróć.
Uwaga. Jest, dobra, mamy teraz, patrzcie, przejście. Jest, co jest, ile duchów? Ej, dobra, tu będzie walka z duchami i z największym duchem. Ej, to będzie mega mocne. Ale zanim jeszcze, to widzowie, ja zmieniam czapkę. Patrzcie, mam taką fajną czapkę pomarańczową i ja ją teraz zmieniam. Zmieniam teraz na inną. Patrzcie na to jaką. Biorę teraz zmianę, będę lepszym duchem. Patrz na to. Biorę teraz jeszcze taką haftowaną z napisem Smile Slow Team. O, zmieniam na żółtą, bo mam fajne czapki różowe, pomarańczowe, żółte. Na moim smileslow kropka p l sklepie, gdzie mam jeszcze koce, poduszki, frisbee. Nawet mam opaskę odblaskową. Akurat na lato, na dni e, wieczorne. Patrzcie, teraz pół, ona sama się zakręci. O, i tu jest napisane Smile Slow Team i jeszcze jest z tyłu minka uśmiechnięta. Więc e, wpadajcie, warto. Dobra, a my, jesteś ale gotowy? Idziemy na duchy teraz.
Oczywiście, rozwalamy go.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, dawajcie! Uuu, nawalamy, nawalamy, pu, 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 padaj ty, duchu jeden!
Lecimy! Ale duch, ty!
O nie, po prawej jest duch, uważaj Alek, tam też jest duch!
Dawaj go!
O nie, tutaj też jest duch.
O nie, to uważaj te duchy.
Ej, to jest duch robot normalnie, duch robot, ja jak on wygląda.
To jest ro roboduch.
Uważaj, tutaj też, opatrz, na ciebie duch z tyłu jest, uważaj, a, strzela we mnie!
Chyba strzela, strzela!
Ła, ła, dostaję, dostaję, rozwalił mnie!
Rozwalił mnie normalnie.
Nie daj się.
Rozwalił mnie. Jeszcze raz idę, już jeszcze raz idę. A masz, padaj ty duchu! Zostaw mnie, wypuść mnie z tego więzienia! Ja muszę mu ramię rozwalić, ramię muszę mu rozwalić.
Dawaj go, rozwalimy go, rozwalimy go wspólnie, dawaj.
A, idzie na mnie! Padaj mój ramię jedno raz, rozwal mój ramię, jedno ramię. Dobra, jedno już spadłeś.
Dobra, strzelam, strzelam.
A masz, rozwalę cię, rozwalę cię, duchu! Jeszcze troszeczkę życia mu zostało. O nie, strzela we mnie! Ała, ała, dostaję, dostaję, dostaję.
Dawaj, nie padnij, ja cię, ja cię zasłonię.
Rozwalę cię! Jest! Woo! Rozwaliłem go!
Udało się nam.
Pum! Wybuchł! Daliśmy radę, Alek! Jest!
Juhu.
Dobra, jedziemy, uciekamy szybko z tego więzienia duchów, gdzie dookoła są.
To teraz uciekamy szybko.
Tam są duchy, tam są duchy i jeszcze ten księżyc w ogóle. On też jest księżyc na duchy. Wsiadamy do autka i odjeżdżamy.
To dawaj do auta, wsiadamy.
Dawaj, Alek, wsiadaj! Mm, napakuj się na tyły.
Jedziemy, no.
Rozwalamy bramę, wjeżdżamy. Mm, walnięcie.
I...
Wow, jak szybko. Ej, co jest? pięć sekund. <laughs>
Ty no, ale speedrun.
Ej, ej, czekaj, czekaj, kogoś tu brakuje. My o kimś zapomnieliśmy?
Ej, gdzie jest? A nie, nie zapomnieliśmy, chodź.
Nie? Ej, my... A z nami ktoś nie szedł, Alek?
Eee, łapka w górę.
Łapka, ej, ej, widzowie, my o kimś zapomnieli? Ja nie wiem, dobra, nieważne, idziemy dalej. Idziemy dalej, <laughs> chodźmy.
Ja nie pamiętam.
Ja też już zapomniałem.
Ja mam słabą pamięć.
Mam wra... Ej, ja też mam samą pamięć, słuchajcie, bo mam wrażenie, widzowie, bo mi się czasami, wiecie, pamięć... Yy, tak, nie pamiętam, wiecie, jak mi się zakołysze, ale mam wrażenie, że my kogoś zapomnieliśmy w tym więzieniu.
Może zapomniałem spytać o subskrypcję. Widzowie zostawili subskrypcję?
Ej, nie, o subika nie chodziło mi. Chyba kogoś zostawiliśmy w tym więzieniu tam. Ale nie wiem kogo.
Eee, nie no, du- może czy o duchy chodzi?
Dobra, kij. <laughs> Zapomnieliśmy. <laughs> Dobra, nikogo nie było, nikogo nie było, idziemy dalej.
Dobra, idziemy, chodź.
Idziemy dalej.
Ważne, że jesteśmy razem.
Tak, ważne, że ty jesteś ja. Dobra, idziemy teraz tutaj, musimy przejść. Dobra, wchodzimy do góry, hops. Teraz tutaj musimy... Oj, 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 weź, podaj mi rękę!
Podam ci rękę, czekaj.
Podaj mi rękę, podaj mi rękę! Podaj mi...
Chodź.
<laughs> Spadł na dół sam X.
O.
A nie, też spadł. We dwóch, on mi zaraz spadać rękę, to on sam spadł.
No bo mnie pociągnąłeś za stopę.
Dobra, idziemy jeszcze raz.
Chłopaki, zostawiliście mnie!
Gdzie? Co? Kogo?
Się
Kogo?
Ej, słyszałeś to?
obróć, zobacz na dół!
Gdzie? Oliwia! A, o, o, o ciebie właśnie, ja tak pamiętałem.
A faktycznie.
Zostawiliście mnie, musiałam sama z nim walczyć, a ja się boję duchów.
A właśnie, ej, a ja tak myślałem, ale że kogoś zostawiliśmy, nie?
A to sobie miałeś rację, zaraz zapomniałem o niej.
<laughs>
No dzięki, chłopaki, tacy z was koledzy.
My zostawili Liwię.
Dobra, chodź, nie narzekaj.
A Liwia wróciła, dobra, ważne, że jesteś z powrotem. Dobra, tu trzeba zrobić mocne
No właśnie, ważne, że jesteś z nami.
O nie, spadłam.
skoki, teraz tu. No, trzeba się tak rozpędzić mocno. Tu będzie helikopter, a Liwia wróciła. <laughs> No, w sensie wszyscy jesteśmy i teraz polecimy helikopterem. Odlecimy z tej wyspy właśnie, duchów, gdzie tam jest to więzienie. Dobra, jesteśmy gotowi? Dawaj, Liwia, bo zaraz odlatujemy.
Tak, ja jestem gotowy.
Odlecimy bez ciebie, słyszysz?
Idę.
Masz pięć sekund.
No nie, nie
A,
Raz.
zostawiajcie mnie znowu.
spadłem jeszcze raz. Prze- bo odlecimy bez ciebie.
Raz.
Dwa, trzy, odlatujemy, cztery.
Dwa. Trzy.
Co ty robisz tam, no?
Cztery.
Ona cały czas spada.
Pięć.
Dobra, odlatujemy bez niej.
Ratujemy się,
<laughs>
Dobra,
ma F W.
Odlatujemy.
zostawcie mnie znowu, no.
Lecimy, lecimy.
Dawaj, Smeso, lecimy.
Do góry.
Zasuwamy do góry. Żebyśmy elegancko polecieli sobie i zobaczymy, patrzcie, odlatujemy z tej wielkiej wyspy, gdzie tutaj był właśnie policjant. Więzienie policyjne i jesteśmy... O nie, co to jest? Sala strażnicza. Patrzcie, mamy... O, normalny Barry jest! Barry normalny, Jesia, Barry! Gruby policjant wrócił. I babka, patrzcie, uratowaliśmy ich! Oni już są sobą!
Udało się!
Jest!
Juhu!
Woo! Uratowaliśmy! O nie. O, tutaj są duchy, z prawej strony są duchy. Ej, teraz mamy normalnych po lewej i po prawej duchy. I ja cię kręcę. A tu już nie można wejść, tu jest zamknięte. Dobra, ale mamy bazuki, teraz możemy wyjście. Tutaj, patrzcie, mamy napisane wyjście. O, elegancko. I wychodzimy. I tutaj możemy teraz mieć sp- super speed, dom sky, patrzcie. Wrzu. I potrafimy skakać wysoko do góry. Woohoo! Lecę całe więzienie. Patrzcie na to.
Woo!
Bardzo wysoko do góry.
Ej, bo spadłem.
Możemy zobaczyć, co jest na dachu, a wy, widzowie, możecie zobaczyć, co jest na moim sklepie. Fajne koszulki, są eleganckie Smileslow Team i fajne czapki. Smileslow Team, taka elegancka czapka i poduszki tak samo. Mam fajne poduszki, wpadajcie, smileslow kropka p l.